Yo, witajcie w nowym roku na Majesticu. Ja tu właśnie się loguję na Majestica, bo przypominam, że z moim kodem macie siedem dni V I P-a Platinum oraz pięćdziesiąt koła na start. Dlatego wszyscy zachęcam do logowania się z mojego linku w opisie. A jeśli nie wiecie, jak to zrobić, schodzicie sobie na dół, klikacie tutaj ten link, zacznij grać i kodzik macie automatycznie wpisany, rejestrujecie się tutaj, wybieracie Warsaw, to jest Polska, tworzycie sobie to konto, no i, no i to tyle. No bo jeżeli możecie zacząć sobie lepiej, no to czemu by tego nie zrobić? Bongo na środku, witamy na Majestic w nowym roku. Karnet z tego co widzę jest jeszcze dostępny, ale to już pewnie końcówka. Ja jestem zatrudniony jako taksówkarz, ale jak to się dzisiaj potoczy, nie mam pojęcia. Rudy, pomóż mi, Medicos.
O, przepraszam, przepraszam.
Ty kondonie, okularki oddawaj za to.
No mi też spadły.
Okej.
Idę. Podwózka!
Ta, podwózka, podwózka.
Nara.
Spójrzcie, jaką Teslę znalazłem. Co jest? Fine. Czy ja zdążę dobiec do mojej Tesli? Miałem nieszczęśliwego crasha. Przede wszystkim chyba najbezpieczniej będzie zakupić broń. Tam ktoś jest w sklepie, abym... Dzień dobry, ja tylko po broń.
Weź, zawijaj stąd.
Czemu, czemu, czemu?
Wypadł, zawijaj stąd, zawijaj stąd, bo napad jest.
Dobra, czy jak to? Ukradłem broń. I dobrze. Ammo, to jest problem. No to jedziemy po ammo. I znowu mam wrażenie, że jest nowy chód. Ja w ogóle jestem jako taksówkarz, więc cały czas mi się tutaj coś o kursach, ale... No są sprawy ważne i ważniejsze, tak. Nie zawsze można być taksówkarzem. Ała.
Ale kurwa pamiętam start. Dla ziomów zawsze podam łapę, nie będę sam jadł. Zawsze mówiłem kurwa, że jeszcze pokażę czas. Mówi, że zna, ale wiem, że nie zna. Uspokój się, mówiłem, że chcą być jak ja. Robiłem inaczej od was, mam inny plan. Poświęciłem trochę więcej, teraz więcej mam.
To by mi nie ukradł Tesli tylko. Przez to przeciążenie biegać nie mogę, to jest dos- dosyć dużym problemem. Teraz pytanie, jaka to jest amunicja? Chyba ta. Dokładnie. Bez możliwości biegania lecimy odbić sklep. Czy to się uda? Oby. Ale tu policja chyba. Nie powinienem się w akcję mieszać, ale... Z góry! Dobra, nie będę się tu w akcję mieszać jednak faktycznie. On się tu kryje, żeby go nie zastrzelili. Pomogę mu trochę. Dobra, ja pomogę jednak tutaj. Uj! O kurwa! Nie mam pojęcia skąd. Rusek Savage mnie zabił. To jakaś mocna grupa zorganizowana. Z prawej nogi wstajemy. Łysy.
No co tam?
Wiesz co się mafii?
No. No.
Andrew Tate?
Yy, czekaj, no ten, teraz, na, czekaj, na marketplace weź mi pisz, chłopie, bo nie gadam powyżej trzydziestu sekund, muszę się rozłączyć.
Andrew Tate? Kurwa. Widzicie, oni wszyscy są tutaj inteligentni. On na przykład nie gada powyżej trzydziestu sekund, bo pewnie policja go może namierzyć czy coś. Oni są dwa kroki przed wszystkimi. Ja muszę wywalić tę amunicję i T P chyba. To jest problem, jak masz tyle siana, to... Judasz, pomóż mi. O, hej piękno. Mogę mieć kilka pytań?
A po co tu przyszłeś?
Nie interesuj się.
Gro, Gofrez, spierdalaj! Wypierdalaj, Gofrez, łysy chuju. Nie ma kontentu, jeb się.
No, no, wypierdalaj kurwa, koleżanko, wypierdalaj stąd.
Jeb się, nie ma kontentu. Wypierdalaj, kurwa, kondomie jebany, jeb się, kurwo. Kur ten, kurwa, koper. Dobrze, kurwa, w kajdany szmatę łysą.
No co ty?
Dobrze, kurwo, jeb się.
Czemu, za co?
A przeszkadza pan e, medykom.
<laughs> W jaki sposób? Co? Wypuść mnie, złama się, nic nie zrobiłem.
A chce pan e, jeszcze więcej miesięcy?
Ale za co miesięcy? Jakie miesięcy? Przecież wyzywali mnie tam.
A pan nie wyzywał?
Nie, ja tylko... Nie, nie.
Dobrze, wystawię panu mandat i puszczę pana, okej?
Ale jaki mandat? Za co? Ty chcesz, kolego, kurwa, być żulem, a nie policjantem?
Przeszkadzanie, przeszkadzanie.
Nikomu nie przeszkodziłem. Wyzywali mnie, chciałem wyjść. Dobra, daj ten mandat i spierdalaj, ja się z idiotą nie będę kłócił. Co za debil. I se zarobi na mnie w chuj siana, bo wie, że jestem miliard miliarderem. Miliardinelem. Ale kurwa, skam ta policja. Chuj ci w dupę. O, nie gadam. Nie, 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 nie. Otwieraj łysol.
No i co?
Otwieraj łysol, bo musimy jechać, musimy jechać, robimy gang. Kupię ci karabin.
Jaki karabin?
Jaki zechcesz, jedziemy łysy.
A to
Jedź na sklep do Ammunition. Już się zaznaczam, jedź tam. Za dwieście metrów. Skręć w prawo. Ja pier... Co ty odjebałeś?
na górce nas chyba wyjebało.
Nie, wyskoczyłeś. W lewo, w lewo, w lewo. Co to za debil?
Ja nie chcę broni, stary, bo wiesz, przejebane już.
To spierdalaj. Może spróbuję z P D W. Takiego jeszcze nie miałem. Kamizelki sobie jeszcze mogę kupić. Łysol, oddawaj motor. Oddawaj motor.
Co ty, kurwa?
Nie ruszaj się, bo nie przeżyjesz tego ostrzału. Byłem siedemnaście lat w wojsku, naprawdę. Pod ścianę, pod wana. Kim jesteś?
Ja?
Mamy wspólną rodzinę? E, kurwa, zamknąłeś motor? Pojebałem?
O, i teraz gdzie mam iść? Nie ma busa.
O, hej młoda.
Ale co ty robisz, pajacu? A, cześć.
To jest frajer jakiś. Zapatrzywanie się pod kobiety jest... Ej, ej, gdzie ty masz opony?
Ty opony ktoś ci przebił.
Ej, ktoś ci przebił opony, babo chłop. Ty gdzie ona zniknęła? Gdzie masz opony?
Zobacz te forum, zobacz te forum, kolego.
Co zobaczyć?
Zobacz te forum.
Jakie forum?
Ora?
Forum Drive?
No.
On jest upośledzony. Ej, Kondonowicz.
Jaki kurwa kondonowi?
Czy jesteś Kondonowicz?
Nie.
To czemu wyglądasz jak kondon?
Sam wyglądasz jak kondon, kurwa, jeżdżąc elektrykiem.
Dobra, cicho Kondonowicz, jedz sobie. Kurwa, co to jest? Za bojówa. Nie! Nie! Ale właśnie takich trzeba eliminować. Po to jestem na tym serwerze. O kurwa.
Leży. Kolejni. To nie będzie łatwe. Ale od tego tu jestem. Jak ktoś to ma uratować, to tylko ja. Ej, wchodzą! Nie ma mamo. <sighs> Czyli trzeba kupić jeszcze strzelbę. Znowu. Ktoś żyga. Gdzie my jesteśmy? Ktoś się zżygał i umarł. No Majestic, tak? Halo! Możemy pogadać? Ej, hejka. Hejka. Nie, to nie, nie będę się narzucał. Gdzie jest medyk?
Nie, na górze.
Medyk! Ja pierdolę, teraz szukaj góry tutaj. Jak?
Tu lekarza nie ma.
Kurwa, sperm to żygasz, jebać cię szmato.
Nie przejmuj się, żygaj ile chcesz. Przepisał mi leczenie i co dalej? Jak się uleczyć, jak się uleczyć, jak się uleczyć, jak się uleczyć, jak się uleczyć?
Poszłeś do tego gościa.
No posz- poszedłem, a nie poszłem.
No, wszedłeś, na chuj ci w dupę, już ci nie mówię.
No. <laughs> Okej. No, <laughs> dlatego czasami lepiej zamknąć mordę. Co jest taka muzyczka? Gołcik wraca. Gołcik wraca i będzie się mścił niestety. Bez broni na tym serwerze to jak bez ręki. A wczoraj miałem taki sen, że mam nad głową prąd. Śpiewają blisko psy, jesteś jak mały kot. O, lubię pała. Ty, a ty co powiedziałeś, że na frajera? Żartuję, przepraszam, to może nie na miejscu. A wczoraj miałem taki sen, że mam nad głową dom. Jeśli byłabyś pralką, byłabyś marki Bosch. Zwal mi pałę. O kurwa!
Idziesz, idź.
Ale mam wpierdol. Czemu tu nie ma sklepu z bronią? Albo kupuję wyjebane.
No idź, to lubię sobie, człowieku.
Dobra, bierzemy strzelbę. Zabrakło produktów? Ej, wszystko tu wykupują! Wszystko zajebały kurwy.
Ubierz ciuchy frakcyjne, na fioletowo się ubierz.
No jak może amunicji nie być? Ej, ej, ma ktoś ammo do shotguna? Masz ammo do shotguna? Błagam, daj ammo do strzelby. Daj ammo do strzelby. Daj ktoś ammo do strzelby, zapłacę. Czemu?
Ile zapłacić?
A płacisz?
Ile chcecie? Błagam was, bo tam jest zamknięte.
Siadaj, kupimy ci.
Ale tu musimy szybko przyjechać. Gdzie to jest sklep najbliższy?
A to za nami.
No ale tam jest zamknięte, tu po prawej.
A tam jest napad.
Nie ma napadu, idź zobacz.
Wchodzę tam z toporkiem, nic się nie boję.
O kurwa.
Tam jest napad.
Panowie, kupujemy mi ammo i rozpierdalamy ten napad. Szybko jedźcie po amunicję.
Ja tam z toporkiem wchodzę, niczego się nie boję.
A nie, ja mam w bagażniku, to czekaj.
To dawaj, dawaj. Lecimy w nich. Ja wchodzę pierwszy, ty z siekierą drugi, bo żebym, wiesz, miał...
Czekaj, kałacha biorę.
To jest gang Albanii, to jest gang Al...
Panowie, tu przed. Tutaj stańmy.
Dawaj, dawaj. Nie, jedź dalej jeszcze, jedź dalej jeszcze, jedź jeszcze.
Na pięć, na pięć.
Możemy coś? A, nie.
Ech. Poddaj się.
Ej!
Trzeba to z pokorą.
Ej, ale fajnie się strzela na tym Majesticu. Zostałem w pierdol, ale to nic złego. Przynajmniej się pobawiłem. Wczoraj miałem taki sen, że mam nad głową dom. Kupiłem rehabilitację i będziemy czekać. Wychodzimy. Ej, podwieź mnie, podwieź mnie. Aha. Ej, Kicia, czemu strzelasz? Kto cię zdenerwował? Co to jest, bałwan? Ja pierdzielę. Oby tam była broń. Strzały. Nie zapowiada się dobrze, fajnie, we mnie strzały.
Siema łysy.
Jo. Wyprzedane? Dobra, wychodzę, wychodzę, ale poczekajcie, bo...
Wypierdalać.
Wychodzę, wychodzę.
Zostawię, zakładnik zostaje, zakładnik zostaje, tak?
O ja pierdolę, nie mam mamo.
Zakładnik zostaje.
No na luzie.
Nic nie byłem w stanie zrobić. Jeśli obejrzałeś do końca, przypominam zarejestrować się z mojego linku, zostawić lajka, suba, wpadać na Instagrama i to tyle.